Witajcie, widzowie! Dzisiaj jesteśmy, to będzie mój pierwszy pełny odcinek. Jest ze mną Glitter Lenusia. Znam się z nią i ona stworzyła taką fajną grę. Nie wiem jak mi, ale wam się podoba. Tak, taki jest jej nick. Na razie się nazywa Slejlaśka, bo się zmieniła. I proszę, możecie przecież wchodzić na tę grę i będę często ją odwiedzała, więc możecie się mną tutaj grać. Więc możecie ją nawet dodawać do znajomych, jak chcecie. Ona pewnie chętnie takich ludzi przyjmie. I tak jak ona mówi, zostawcie subiko i lajko i dzwoneczek. A teraz zaczynamy do gry. Mamy w tej grze miecze, jakieś NPC i możemy walczyć ze wszystkimi na świecie. Na takiej mapce. Wiem, że być może to jest gotowa mapka, ale jednak fajna mapka, klasyczna. Przypomina mi stare dobre gry Robloxia. Ha, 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 ha. No i jeszcze raz powtarzam. Zostawcie subika! Dobra. Zobaczymy. Tup, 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 tup. Ej, Glitter Lenusia. Glitter Lenusia. Maxwellku. A może pogramy wychowanego? Dla widza nie zagrasz w chowanego. Naprawdę. Wiecie, jak zostawił łapkę w górę, to chcę przecież, żeby był content. Jak nie chcesz tego zrobić, no to chociaż zrób to dla widzów. Jaka jest prośba do widzów? Halo? Please dajcie mi obserwację i zalajkujcie grę. Dobrze. Widzowie chyba będą o tym pamiętali. A na razie. Chodź do tego drzewa o tutaj. Zrób sobie kamerę na pierwszą osobową. Patrz się w drzewo i licz do 10. A ja się idę schować. Bo na czacie najlepiej licz.
Widzowie, przepraszam za głos, za lekko chora panie. W sensie głos tiarkowy normalny jest jak na poprzednich filmach, tylko po prostu co jakiś czasie jakieś będziecie słyszeć dziwne dźwięki, to po prostu jestem lekko chora, trochę mam w nosie luźnych dzieci. Dobra, jestem schowana. Dom N. Dobra, patrzymy, czy ona idzie w naszą stronę. Idzie do tego domku chyba? O nie. Patrzymy gdzieś okno, czy ona jest w tamtym pokoju. Kurde, jest chyba blisko. Ucieczka! Miau! Teraz ja szukam. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Szukam. Oczywiście dla wyświetleń powiemy jakieś tralala, tralala, bo to jest teraz popularne, żeby wyświetlenia były duże i większa ilość widzów to zobaczyła. Możecie nawet pisać hashtag tralalero tralala, żeby się bardziej wybiło. Ha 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 XD 9 9 ha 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 ha. Gdzieś tam dopisała? Nie. Dobra, schowana jesteś? Tip, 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 tip. Where are you? Na czatach pisz. Tip, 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 tip. Uch, ale te drzwi się lekko ciężko otwierają. Dobrze. Mamy kominek do łączenia. Nalmy kamerę, żeby mogli chyba. Dobra, nikogo tu się nie widzę. Czy te drzwi się same otworzyły? Nie macie tu. Wyraźnie nie macie w tym domku. Chyba że w tej szafie nie.
W poprzedniej rundzie to zły jakiś spot znalazł. Pewnie na pewno kiedyś zrobię odcinek, kiedy gram w tą grę z widzami. Oczywiście możecie też mnie dodawać. Mój nick to Tiarka Miarka i ty. Tutaj mam otworzyć, a też jeszcze widzieli, co Glitter Lenusia pisze. Może tutaj gdzieś jest? Jakie mani mani Glitter Lenusia? Jakie mani mani? Po prostu chodź tu. Widzowie jeszcze. Mówiłaś już o tym. Widzowie nie lubią, jak za dużo mówić, żeby zostawili subika. Nie chcemy być natrętni, więc chociaż myślę, że większość z was już zostawiła subika, więc nie musisz już tyle pisać. Tylko że mają zostawić subika. Ale te drzwi są wkurzające. Op, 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 op. No. Nio, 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 nio. Otwórzcie to. Spam gdzieś mieczykiem. Ja jej odspamię mieczykiem. Mam wrażenie, że gdzieś tutaj jest. Raczej to nie jest szkoła. I'm just a girl. Masz jeszcze 10 sekund. 1, 2. Kurde, przegrał tę rundę. 3, 4, 5. Halo, jaki jest hashtag? 5 napisz, 5. 5 napisz. Dobra, przegrałam. Chociaż dla wyświetleń zrobię coś takiego. Biał, biał. Dobra, idę na spawna. Dobra, możesz liczyć do 10. Pisz na czatach.
Dobra. Teraz ty liczysz. Gdzie teraz powalczyć? Mam małego skilla. Kurde. Nie umiem walczyć na miecze w Robloxie. Wolę zdecydowanie pistolety, nawet które miały zadawać mniejszy damage. Aha, sobie ucieka po prostu. Kurde! Ucieczka. Ucieka kitku biedny, bo jego jakaś koleżanka Lelelusia chce go załatwić. Miau, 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 miau. <clears throat> Szybko. Ciepsia. Chowamy się. Chowamy się. Chowamy się. Chowamy się. O, ciekawe, czy mnie znajdzie. Nie mogę wyjrzeć kamerką poza to miejsce, więc nie wiem, gdzie ona jest i czy jest blisko mnie. Miejmy nadzieję, że nie. Ojeju, ojeju, ojeju. Mam wrażenie, że jest gdzieś tu blisko. Przez chwilę widziałem otwarte drzwi. Wiem na pewno, że jestem w tym domu. Usłyszałam to, ona wyciągnęła miecz. Ona gdzieś tu jest i mnie chyba przez chwilę widziała. Nie. Oh no. Please. No, no, dear. Boję się. Idę na plac. Dobra, myślę, że mogę już wyjść z tej szafy. Ciup, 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 ciup. Ja też idę na ten placyk. Kominek oczywiście zostawiamy, bo czemu nie? Opa. Gdzie był ten placyk? Jakiś w tamtą stronę placyk. Miał gdzieś. Ciekawostka. Moja postać Tiarki bardzo lubi mówić miałciś. Proszę to się zapamiętać. Czy mam tylko wrażenie, że ona się chwilę wyjmie miecz. Na wszelki wypadek sobie odbiorę mój miecz. Dobra, uciekam na placyk.
Idziemy przetestować, co będzie na placiku. Idziesz, idziesz, Glitter Lenusia, na ten placik? Uj, uj. Jesteś gdzieś? O, jesteś. Co piszesz? Tak. A dobra, już idziesz. Dobra, pierwsza będzie to huśtawka. Uj, uch, ała, idź, oj, ała. Co się stało? Glitter Lenusia nagle umarła od kręciołka. Jeśli to nie jest na 100% huśtawka. Biedna Glitter Lenusia. Dobra, po tych kroczkach się zrobimy. Bo epic parkour. Ti, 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 ti. Ale mnie wywaliło. I posiedzieli. Auć. W sensie nie auć, bo usiadłam. Usiadłam, usiadłem. Podpowiem wam tylko, jeśli chodzi o moją płeć, że postać Tiarki ma inną płeć niż ja mam. Więc coś pisze. Lol, karuzeli. Co karuziela, lol? Nie ma tu już za bardzo rzeczy do sprawdzenia na tym placiku. Myślę, że w tym miejscu możemy zakończyć to wideo. Chodź, Glitter Lenusia się pożegna z widzami. Na spawna chodźmy. Siemko. Ustaw się tutaj na tym spawnie i się... Hej. Dobra, pożegnaj się z widzami. Powiedz jakiś bye bye. I pamiętajcie. Hashtag, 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 hashtag bardzo fajne pożegnanie. Żegnajcie. Pa! Bye bye.